Ledwo mnie znasz, tyle już masz planów, jakbyś wieki mnie znał. Siedzimy tu godziny pół, zahaczyłeś prawie o ślub. Wybacz, chłopcze, gdy się tak uśmiecham. Wybacz, proszę, lecz nie na to czekam. Wszystko, czego dziś chcę, pamiętaj o tym, polecieć chcę. Tam i z powrotem, z ramion twych wprost, do nieba, do nieba. Wszystko, czego dziś chcę, pamiętaj o tym, dolecieć raz. Tam i z powrotem, więcej mi nic nie trzeba, nie trzeba.
Dzisiaj w Janowcu Wielkopolskim gościmy Izabelę Trojanowską. Witam bardzo serdecznie.
Witam, no, bardzo dziękuję za gorące przyjęcie. Publiczność była po prostu rewelacyjna, gorąca. Tańczyła, śpiewała razem ze mną. No i bardzo było mi miło, że prosiła na stojąco. No standing ovation był przecież. Obis.
Dokładnie tak. Pani Izabelo, do jakiej piosenki wraca Pani najczęściej i najchętniej? Swojego utworu oczywiście.
Jestem twoim grzechem. Bardzo lubię tę piosenkę. Ma przepiękny tekst. Andrzej Mogielnicki postarał się napisać mi bardzo kobiecy tekst.
Dziękuję bardzo. Dzisiejsza publika spotykana często, czy nasza janowiecka wyjątkowa?
Nie mogę krytykować innych publiczności, ale wasza jest wyjątkowa.
Utwór najbardziej znany. Wszystko, czego dziś chcę. W którym roku powstał? Jak to się stało, że w ogóle powstał ten utwór? Kto jest autorem tekstu?
No jak to się stało? <laughs> Stało się tak, że Romuald Lipko z Andrzejem Mogielnickim zaproponowali mi nagranie płyty po takim Po mojej prośbie o rockowy aranż do piosenki Ryszarda Poznakowskiego i Olewicza Liczy się tylko czas. Tak nam fajnie poszło, że postanowiliśmy zaszaleć. I skończyło się to moją najlepszą płytą, płytą Iza, nagraną w studio lubelskim radiowym w 80 roku.
Dziękuję bardzo. Tak na koniec pozdrowienia dla wszystkich mieszkańców gminy Janowiec Wielkopolski, jeśli można prosić.
Pozdrowienia dla wszystkich mieszkańców Janowiec Wielkopolski. Izabela Trojanowska.
Dziękujemy bardzo.
Zapalasz się, słyszę twój szept. Trochę starań i świat jest nasz. Powiedzmy tak, za 8 lat. Adres w bloku i mały Fiat. Nie łam głowy, jak ty to uzbierasz. Wszystko hurtem możesz dać mi teraz. Wszystko, czego dziś chcę. Pamiętaj o tym, polecieć chcę. Tam i z powrotem, z ramion twych wprost. Do nieba, do nieba. Wszystko, czego dziś chcę. Pamiętaj o tym, dolecieć raz. Tam i z powrotem, więcej mi nic nie trzeba, nie trzeba.